I jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Wam przekazać odnośnie samouzdrowienia, samouleczenia. Jakiś czas temu podałam kilka takich rad, jak przeciwdziałać depresji. Ta depresja oczywiście może być związana z trudnym dzieciństwem, z traumą, z jakimiś przykrymi doświadczeniami, może przemoc narcystyczna. Teraz jak wrócić do równowagi, do takiego zdrowego trybu życia, psychicznie, fizycznie. Pomyślałam sobie, że stworzę taki journal, który pomoże ludziom zwrócić uwagę na pewne rzeczy, skupić się na rzeczach pozytywnych, myśleć, skoncentrować się na dziecku wewnętrznym, na samouleczeniu, samouzdrowieniu, na przepracowaniu traumy. I taki journal właśnie zaprojektowałam. On za kilka dni będzie dostępny na Amazonie. Za kilka dni ten journal będzie dostępny na Amazonie, bo oddałam go do weryfikacji, do publikacji. On jest publikowany na zamówienie generalnie. I jest on w języku angielskim, ale to jest, moim zdaniem, to nie jest problem, bo to nie jest jakaś książka, którą się czyta, tylko to jest po prostu journal i tam są po prostu takie elementy wypisane, na które warto zwrócić uwagę, wypełniać go dziennie i skupić się na tych rzeczach pozytywnych. Ja mogę właśnie zrobić film, w którym opowiem o tym żurnalu i jakby przebrnę przez niego, wyjaśnię, o co chodzi po polsku. Także pomyślałam, że będzie to jakieś narzędzie pomocnicze. Jeżeli ktoś na przykład myśli o tym, że nie jest w stanie opłacić terapii, nie wie, jak sobie poradzić ze swoim samopoczuciem, które naprawdę szwankuje, kuleje i boi się nawrotu depresji, to ten journal ma za zadanie pomóc skupić się na rzeczach pozytywnych, na czynnościach, które mają zapobiec, wesprzeć to zdrowie psychiczne i zapobiec jego załamaniu. Także zanim jeszcze wydam moją drugą książkę, prozę, tym razem po polsku, udało mi się właśnie opracować journal dotyczący samopoczucia. No i będę wracać dzisiaj dalej do korekty mojej drugiej książki.